Bezimienny jedzie ze starym grzybem na wakacje do nieznane krainy przez kuwa nieznany nikomu teleport w środku niczego, po co komu ten teleport komu. Dobra, wracając do tematu, ten stary chuj kazał mi spalić świetne artefakty Adanosa, po co? I do tego jeszcze zabić Zubena i starego dziada Robara drugiego. Ty idziesz pierwszy, a ten grzyb idzie za tobą. Wychodzisz, widzisz ciemność, lądujesz w środku niczego, idziesz przez siebie na środku niczego, pojawia się wielki napis wczytywanie. Zastanowisz, co się stało, nie masz czasu na myślenie, spadasz w dół, niczego nie widzisz. Pomyślałeś, że już nie żyjesz, ale ładujesz na głowę, nic ci jest i mówisz do siebie, dobrze mieć god moda. Stajesz, widzisz przed sobą wieś. Mówisz do siebie, o kurwa, jakie widoki, chyba nigdy nie zapomnę takich widoków. Po chwili jakiś koleś mówił do ciebie w nieznanym ci języku do tej pory. Mówisz do siebie, co jest kurwa, gdzie ja jestem, chuj go wie. Koleś wrażenie ciebie bał się, widziałem w jego oczach strach, nie ma co się dziwić, moja zbroja jest prawdziwym dziełem sztuki. Zapłaciłem za nią całą górę złota zrobiona na specjalne moje zamówienie w Nodmarze. Miałem na plecach zajebisty miecz szpon Beliara, nie pytajcie skąd ja mam ten miecz, sam tego nie wiem. Jakiś żołnierz podbiega do ciebie i mówił do ciebie też do tej pory nieznanym ci języku. A ty taki zadowolony, nie wiadomo czego, chyba z tego z ciebie bardzo bali. Chuj im w dupę. W waszą stronę idzie jakiś typ, z początku nie widziałeś jego twarzy, ale potem zobaczyłeś paskudną mordę, to wszystko sobie przypomniałeś i ten grzyb mówi do nich chyba ich języku. Potem ci ludzie sobie poszedli, mówisz do siebie w myślach, pewnie jakiś urok zrzucił na ich, zawsze jemu nie ufałeś. Ten stary grzyb podchodzi do ciebie.
Mogę ciebie nauczyć ich języka, ale to będzie ciebie kosztować dziesięć punktów.
Mówisz do niego cholernie drogo, taniej się nie da.
Nie.
Kurwa. Ale nie masz wyboru, musisz się na to zgodzić, bez języka nie da się żyć.
Hihi.
Czemu śmiałeś się ze mnie, stary chuju?
Nic, nic.
Już się gotowałeś w środku, ale chuj dałeś spokój z tym. Nauka trwa kilka sekundy i znasz ich język, biegle posługujesz się nim. Pochodzisz do tego samego faceta, który ciebie zaczepił i mówisz, gdzie my jesteśmy.
Witamy na totalnym zadupiu.
Kurwa. Próbujesz do siebie już mówić, ale to zadupie.
Chodź za mną, coś ci pokażę.
Kurwa, ty taki wkurwiony. A ten dziad bierze ciebie za rękę i zrobił jakiś dziwny teleport i ciebie tam wepchnął, uderzyłeś się w głowę, traciłeś przytomność na kilka dni. Budzisz się, widzisz tego grzyba.
Dzień dobry.
Kurwa. Gdzie my jesteśmy?
Mojej nowej wieży.
Kiedy wybudowali tą wieżę?
Niedawno.
Mm. I tak wam miją miesiące na pytaniach. Pewnego dnia budzisz się, coś z tobą nie tak, nic nie pamiętasz, co z tobą się działo. Padasz w szał, atakujesz tego grzyba, chcesz go zabić, ale magiczna siła bije ciebie, totalnie straciłeś pamięć, nic nie pamiętasz, totalnie ci odjebało.
Wszystko zgodnie z planem.